Backstage sTwórcy!
Halo, halo ludności. Serdecznie witam Was na moim backstage'u sTwórcy. Ja jestem Katarzyna, niezmiennie będę Waszym przewodnikiem po świecie kreatywności. A dzisiejszy odcinek postanowiłam zrobić taki troszeczkę um, bardziej inspiracyjny, e, czyli zrobimy sobie po prostu kreatywne impro. To, co dzisiaj będziemy robić, to pierwsza część Story Cubes, a czyli ta pomarańczowa seria dziewięć kości. Pozwoliłam je sobie już tutaj wypakować, włożyć do miseczki. Tu mam boczną kamerkę, będzie lepiej. Okej, chyba widać. A i co? I co dzisiaj? A nie będę sobie utrudniać w żaden sposób, czy tam stawiać wyzwań, może nie tyle utrudniać. A z cyklu pierwsze konkretne zdanie, ostatnie. A stwierdziłam, że jedynym utrudnieniem dzisiaj to będzie fakt, że nie będę rzucała wszystkimi kośćmi po kolei i dopiero wtedy układała historii, a tylko po prostu będę rzucała jedną, jedną kość, rzucam i opowiadam. I potem kolejna, kolejna. Opowieść dzisiaj to będzie opowieść dziewięciu kości. Także całym zestawem zagramy. No i słuchajcie, to co? Myślę, że chyba zaczynamy. Ja nie przedłużam swojego ględzenia, także lecimy, losujemy, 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 losujemy pierwszą kość, rzucam. Ok. A wypadł samolot. Samolot. Mm, dobra, dobra, dobra. No to może od czego by tu zacząć? Może pójdziemy klasycznie. Um, dawno, dawno temu, za górami, za lasami, um, za siedmioma dolinami <laughs> latały wielkie, ogromne, tajemnicze ptaki. Nazywały się ptakami stymfalijskimi w starożytnej Grecji, natomiast czasy, o których mówimy, to nie starożytna Grecja, ale jednak te ptaki stanowiły zawsze zagadkę dla mieszkańców. Patrzymy dalej. Okej, a tutaj druga to mamy takiego ludzika ze strasznym cieniem. Kontynuując, owe ptaki przelatywały z wielkim łoskotem nad wioską i, i mieszkańcy po prostu byli do takiego stopnia przerażeni, że kiedyś, nie wiem, te ptaki spadną, czy, czy ich zaatakują, czy cokolwiek, a no, że po prostu wręcz w pewnym momencie zaczęli bać się własnego cienia. Także, no, mówię wam, to było, to było straszne. Okej, lecimy dalej.
Ok, mamy drzewko, a takie ładnie, ładnie wystrzyżone. Okej, to aż się samo prosi. A, któregoś dnia a, mieszkańcy jak zawsze starali się chodzić ostrożnie, chować się właśnie a, czy to pod drzewami, czy, czy gdzieś w, w okolicy murów, na wszelki wypadek. A, no i któregoś dnia zauważyli, że jeden z tych metalowych, strasznych ptaków zaczyna dziwnie lecieć. Tak jakby faluje, kołuje w powietrzu, znaczy nawet nie kołuje, tylko wiecie, zatacza takie koła. A, no i, i mieszkańcy po prostu byli no, przerażeni i, i nie wiedzieli tak naprawdę, co mają zrobić i gdzie uciekać, bo ten ptak im bardziej kołował i, i jakby leciał w ich stronę, stawał się jeszcze większy niż im się wydawało, także, a, no, także strach był y, razy sto, jak nie więcej <laughs> niż do tej pory. Okej, mamy kość z owieczką. I co teraz? No dobra, owieczka. W tej całej sytuacji większość mieszkańców była no, paraliżowana strachem, a natomiast y, był jeden pasterz. Akurat wypasał swoje owieczki, a akurat patrzył tutaj, właściwie obserwował ich dziwne zachowanie, bo nagle też zaczęły jakoś tak dziwnie biegać i się chować. Wtedy pasterz spojrzał w górę i też właśnie zobaczył, że w kierunku całej wioski spada ten wielki metalowy, stalowy ptak. Pasterz jednak zwykle stawał, starał się robić rzeczy trochę na opak, tak? Nie chciał właśnie no, biegać w koło jak, jak jego owieczki, czy, czy jednak pozwolić, żeby strach go sparaliżował, a także postanowił działać. Okej, mamy rybkę. Kość z rybką. Mm. A więc jak postanowił, tak też uczynił. Wybrał się do swojego stawu, gdzie hodował różnego rodzaju gatunki ryb. A bo pamiętał, że jedna z rybek, którą niegdyś, niegdyś kupił na targu, zaczęła w pewnym momencie wtedy na targu do niego mówić i, i on jakby a, no przecież nie mógł jej zjeść na obiad, więc postanowił wpuścić ją do stawu, do, do swoich innych rybek. A, I e, okazuje się, że ta rybka była, wtedy też mu powiedziała, że była magiczna i że może spełnić jego życzenie. A w sumie miała taki złoto, taki metaliczny, w sumie tak połyskujący kolor jak kolor stalowych ptaków, z tym, że one miały odcień srebrny, natomiast rybka miała odcień złoty, w sumie niemalże jak słońca, taki, taki błysk. A wtedy Pasterz stwierdził, że okej, no, no rybka mówi, to już jest w ogóle dziwne, starał się też nikomu o tym nie mówić, bo, bo jednak w jego wiosce wszystkie takie anomalie były bardzo źle odbierane i, i bał się, że może e, spłonie na stosie albo coś takiego, więc zachował rybkę dla siebie. Natomiast już w to, że spełni jego życzenie, e, no absolutnie nie uwierzył. No to już by było po prostu za dużo. A może wyparł, kto wie, no może nie tyle nie uwierzył, co właśnie e, stwierdził, że nie, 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 to tak nie może być, nie wierzę w to. A natomiast w sytuacji, kiedy tego dnia zobaczył no, po prostu nadlatującą katastrofę i właściwie takie zagrożenie, które najprawdopodobniej zniszczyłoby całą jego wioskę, no postanowił, że w sumie lepszych pomysłów nie ma i przecież sam ze swoim pasterskim kosturem, laską pasterską nie zmierzy się a z tym groźnym stworzeniem. Tak samo no, jego owieczki też go nie wesprą w tym. No także postanowił, że no, zagra jedyną kartą, którą posiadał i, i pójdzie do rybki i zapyta, czy, czy to faktycznie jest możliwe i czy ta rybka dalej y, jest gotowa spełnić jego życzenie. Okej, mamy kość z liczydłem. <sighs> Liczydło. Hmm. A pasterz y, dotarł do stawu i, i zawołał rybkę. Trochę trwało, zanim się pojawiła, natomiast tutaj każda chwila była na wagę złota. A stalowy ptak zbliżał się coraz bardziej, stawał się już po prostu ogromny, praktycznie nad całą wioską już, już właściwie był cień. A także e, większość mieszkańców e, albo stała dalej paraliżowana strachem, albo zaczęła się modlić do ich bóstw okolicznych, do, do bóstw, w które wierzyli. A natomiast pasterz po prostu błagał już w pewnym momencie rybkę, e, nawet trochę zaczął się bać, czy, czy może jednak jej już nie ma, albo może już nie mówi. A natomiast w pewnym momencie rybka wyłoniła się ze stawu, a coś sobie jakby mówiąc bardziej do siebie, tak jakby liczyła coś w pamięci, coś, coś jakby wyliczała, tak, różnego rodzaju rzeczy. Pasterz dał jej chwilę, a po czym jeszcze raz się do niej zwrócił. W końcu rybka przestała to wyliczać, a uśmiechnęła się do pasterza i powiedziała, że bardzo cieszy się, że go widzi, że dawno go nie było. I tutaj właśnie wyliczała, bo razem z rybkami w stawie przygotowują się do bankietu, także też sprawdzała, czy lista gości się zgadza, czy wszyscy są zaproszeni, bo oczywiście ona się zajęła organizacją. I w tym momencie rybka też spojrzała, tak rozejrzała się, że zauważyła, że jakoś jest dziwnie ciemno, a wtedy pasterz wtajemniczył ją w całe to zagrożenie, w to, co się właśnie dzieje i zapytał, no, czy to życzenie jest jeszcze aktualne i, i czy faktycznie no, jest, jest to dalej możliwe. Okej, zobaczymy. Zobaczymy, czy jest. Okej, mamy maskę albo jakąś, nie wiem, twarz obcego. Mm.
<laughs> Rybka powiedziała, że ależ oczywiście, że to życzenie jest jak najbardziej aktualne, przecież w ogóle to, że, że dał jej nowy dom i wspaniałych przyjaciół i oszczędził jej życie, że właściwie to nie jedno życzenie, że co tylko będzie chciał, to, to ona po prostu będzie już do końca swojego życia wdzięczna, a że no tego pasterz nie wiedział, rybka też nie zdradzała, ale rybka była nieśmiertelna, także pasterz nawet nie wiedział, na jakim szczęściu śpi. A natomiast no, w tym momencie poprosił, żeby może w jakiś sposób, no, że rybka sama widzi, że jej zniknęło jakby słońce, zrobiło się ciemno, jest wielki huk, jest już tak głośno, że właściwie pasterz ledwo słyszał tą rybkę, a, i, i, i cała wioska, paradoksalnie jakby wioska ucichła i zamarła, nawet drzewa jakby straciły swój szum, a natomiast jedyne co było słyszalne, to wielki taki łoskot, klekot, a i, i właściwie taki też gwizd spadającego stalowego ptaka. Rybka stwierdziła, że, że tak, no nie ma co tutaj po prostu czekać, no bo przecież, przecież jeżeli ten ptak spadnie i zniszczy wioskę, no to nici z jej bankietu. A to był pierwszy bankiet w ogóle od lat w tym stawie, no i chciała, że wszystko po prostu musiało być perfekcyjnie. Dlatego nie zwlekając, e, po prostu e, wyskoczyła z wody i, i z takim dużym impetem wskoczyła, rozpryskując wodę. I ten rozprysk właśnie miał taki dziwny, mieniący się odcień, jakby takie, no przecież niby to była woda, ale pasterz miał wrażenie, jakby to były takie iskry, jak czasami tak wypadają z ogniska, kiedy właśnie je rozpalał, takie jakby strzały i takie iskry. No i nagle, okej, mamy tutaj dymek, dymek jakby dymek wypowiedzi, kość z dymkiem. A, i iskry zniknęły, rybka zniknęła, tafla stawu się uspokoiła, a pasterz dalej czekał, bo nic się nie zadziało, a więc, więc tak chrząknął, zagadnął, znowu, znowu zawołał rybkę, a natomiast no kurczę, nic, nic się tam nie zadziało bardziej. Właściwie miał wrażenie, że jego serce już, już po prostu biło tak szybko, że, że może jednak to życzenie wcale nie było życzeniem, że może to był jakiś jednak, może on już miał omamy przedśmiertne, no przecież kurczę, no nie dość, że rozmawiał z rybą, to jeszcze prosił o jakieś, jakieś życzenia, jeszcze jakiś bankiet w stawie, co to w ogóle jest? Właściwie pasterz zaczął jednocześnie, tak jak był przerażony, tak też zaczął po prostu wątpić w siebie i w swoją a, um, stabilność psychiczną, ale, no ale już właściwie zaczął też się godzić z tym, że zaraz zginął, no przecież, przecież ptak spadał.
Nawet y, pasterz nie za bardzo wierzył w bogów i nigdy się nie modlił. A, i, i właściwie no, stwierdził, że zamiast może też tracić czas na te modlitwy, to, to jednak wróci do swoich owieczek, żeby też no, nie ginęły same. A także wziął swój kostur pasterski i, i poszedł, wrócił na polanę, żeby ostatnie chwile swojego życia spędzić z owieczkami. Okej. Mamy kość ze znakiem zapytania. No kości nie ułatwiają. I nagle mm, pasterz, leżąc na polanie w otoczeniu swoich owieczek, patrzył w niebo a, i nagle jakby zauważył, że ten łoskot i ten dźwięk tego spadającego ptaka już, już nie jest taki głośny. A, i, i tak jakby w pewnym momencie zauważył, że on, tak jakby on no, był na tyle oddalony od wioski, że, że widział poniekąd kąt, w jakim spadał ten um, stalowy ptak. I nagle zauważył, że tak jakby ten kąt się trochę zmienia. A tak jakby ten ptak jednak miał nie uderzyć w ich wioskę, tylko tak jakby miał ich tam trochę, trochę wyminąć. A zauważył też, że nad ptakiem świeciły, świecił jakiś taki dziwny promień właśnie, właściwie światła, no nie wiem, takiej poświaty, e, znaczy ty, ja wiem, pasterz nie wiedział, <laughs> a takiej zielonej poświaty. A, i, I zaraz nad tą poświatą, e, w momencie, kiedy trochę rozwi- wiatr rozwiał chmury, zauważył taki dziwny, a, dziwny obiekt, który przypominał ni to jajko położone bokiem, ni to talerz. Nie miał, nie, nie wiedział do końca, jak to, jak to rozpatrzyć i, i co tutaj dalej ma się zadziać. I, i właściwie no to był tak skołowany, jak wcześniej jego owieczki, które biegały w kółko. Nie wiedział po prostu już, co, co się dzieje, natomiast faktycznie tak jakby ten promień, on niby spadał w dół, ale tak jakby tego ptaka ciągnął do góry, spadającego, tego stalowego ptaka. I ten ptak faktycznie zaczął w pewnym momencie wykierowywać, zatrzymał się tuż nad samą wioską, nie spadł na dół i zaczął w tak, pod takim dziwnym kątem iść jakby w stronę tego światła z tym talerzem. A, i nagle, oczywiście też w miarę jak ptak szedł do góry, do tego światła, to też robiło się trochę jaśniej, tak? Ten cień spadający na wioskę i na okolice nie był już taki szeroki. A, i w pewnym momencie, jak już ten, ten, ten spadający ptak prawie dotknął e, tego talerza, który tam był w powietrzu, też talerza tego dziwnego czegoś, tego obiektu, e, pasterz sam nie wiedział, jak ma to nazwać i, i w ogóle co to jest. E, I w, wtedy roz, jakby stał się taki wielki rozbłysk. <laughs> Um, nie było słychać, to nie był wybuch, natomiast po prostu było to taki wielki rozbłysk takiego jasnego światła, że pasterz był zmuszony zakryć oczy, owieczki się skuliły w strachu, a sparaliżowani strachem mieszkańcy zdołali zakryć oczy, ponieważ no, ten błysk był nie do zniesienia, nikt nie był w stanie patrzeć w tym kierunku, a, i w końcu jakby skurczył się ten rozbłysk, tak, więc już można było normalnie patrzeć i wszyscy już teraz nie byli paraliżowani strachem, tylko szokiem, ponieważ nie mieli pojęcia, co właśnie się stało i jakim cudem ten ptak, który przed chwilą spadał i, i miał ich zniszczyć, on po prostu zniknął. I tak jak zniknął ten stalowy ptak, tak samo też zniknął ten dziwny obiekt i, ta, i to zielone światło. Po prostu wszystko było tak jak rano, tak? Wszystko w porządku, słoneczko świeciło, był przyjemny, delikatny wiatr, drzewa odzyskały swój szum, a także mieszkańcy no jeszcze chwilę tak musieli dojść do siebie, ale, ale postanowili wrócić do, do swojego codziennego życia i ów niedoszły, spadający stalowy ptak stał się po prostu taką ich, no, taką ich miejscową legendą, tak? Oczywiście pasterz nie wspominał nikomu o, o udziale rybki, natomiast wrócił później do stawu i podziękował rybce. W tym rybka oczywiście powiedziała, że, że tu nie, nie ma sprawy, że, że to po prostu też było w jej interesie, żeby wszystko tutaj było dobrze. I zaprosiła też pasterza i jego owieczki na bankiet. Także następnego dnia wszyscy sobie radośnie, pasterz też postanowił zaprosić mieszkańców wioski z okolic takich najbliższych i, i oni po prostu siedzieli nad stawem, świętowali, nawet zrobili, rozstawili ruszty, mieli pieczeń, a, i, a rybki sobie bankietowały w wodzie, <laughs> pod wodą. Także też sekret złotej rybki się nie wydał. I cóż, ja też na tym bankiecie byłam, no, wino piłam <laughs> i się dobrze bawiłam. Dobra, słuchajcie, mamy to, myślę, że mamy to. Wszystko już mi pozgasało, mam nadzieję, że na tej drugiej kamerze też się wszystko ładnie ułożyło. Przeszliśmy przez dziewięć kości. Powiem szczerze, że gdybym miała więcej kości, myślę, że, że jeszcze byśmy to dokręcili, że już właściwie się trochę zaczęłam wkręcać w tą historię. Koniecznie dajcie znać w komentarzach, jak Wam się podobała ta historia, a może do tych kości sami ułożyliście coś swojego. Także też się podzielcie.
Ja jestem jak najbardziej spragniona Waszych interpretacji, bo no, no wiecie, to jest dziewięć kości i, i sami e, słyszeliście pewnie, pewnie Wy już mieliście jakieś pomysły na kość, a, a pewnie ja poszłam w innym kierunku, a może nie. A, natomiast dobra, nie przedłużam. Myślę, że, że takie coś jest dla Was ciekawe, że Wam się podoba. A na pewno będziemy to opracowy- do, dopracowywać jeszcze, więc jak macie jakieś uwagi e, też od strony technicznej, to, to dajcie znać, co zrobić, żeby też ten odbiór Wam ulepszyć. A i co, słuchajcie, ja na dziś się żegnam, także dziękuję serdecznie za Waszą uwagę i widzimy się w następnym odcinku. Pa!